Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Rozpoczął się kolejny sezon Ogólnopolskiej Ligi Dzieci i Młodzieży w Ju-jitsu Sportowym. dwudziestego trzeciego stycznia w hali Kolejarz rywalizowali ze sobą zawodnicy z trzydziestu czterech klubów z całej Polski.
Rozgrywamy osiem turniejów w ciągu roku, tutaj w Katowicach na tej hali na ulicy Alfreda jeden. W rocznikach od najmłodszych dzieciaków, czyli od sześciolatków po piętnastolatków.
Zaczęło się od tego, że rodzice zapisali mnie na ju-jitsu, żebym wyładowała energię, bo byłam bardzo energicznym dzieckiem, ale jakoś od kiedy zaczęłam jeździć na zawody, tak to już nie przestałam.
Jiu-jitsu jest fajne to, że jest adrenalina, kto lubi sporty walki, to na pewno też by chciał trenować.
Poziom jest bardzo wysoki. Mamy tutaj wychowanków, którzy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym byli na Mistrzostwach Świata w Abu Dhabi, zdobyli medale Mistrzostw Świata, a zaczynali swoją karierę zawodniczą tutaj na naszej lidze.
Miejskie schronisko dla bezdomnych zwierząt w Katowicach po raz kolejny zaprosiło do siebie wszystkie osoby chcące spędzić czas z podopiecznymi placówki. W ramach akcji można było wyjść na spacer z psami lub pobawić się z kotami przebywającymi w schronisku.
Jest to akcja Daj Pieskom Pobiegać i Kotkom Pomruczeć. Jest to na zasadzie takiej, że zapraszamy wszystkich ludzi z zewnątrz, którzy nie mogą adoptować, żeby z naszymi podopiecznymi wyszli, żeby pokazać, że bezdomne zwierzę nie jest wcale takie złe, że zostało porzucone bez powodu tak właściwie, że one się nadają do wszystkiego i można z nimi zrobić wszystko.
Bardzo fajny piesek, jak na swój wiek, bo ma dziesięć lat, jest bardzo taki żywiołowy, ale bardzo spokojny. Patrzy za opiekunem, czy ktoś idzie, nie ciągnie na smycz, także super.
Zawsze miałem psa, a od jakiegoś czasu nie mam psa. No i gdzieś taka i raz, że tęsknota za takim spacerem z, z pupilem, a dwa, no dla pomocy tym, tym pieskom.
Informacje o tym, jak dodatkowo wesprzeć miejskie schronisko dla bezdomnych zwierząt w Katowicach, można znaleźć na stronie w w w kropka schronisko myślnik katowice kropka e u. Zwycięstwem G K S-u Katowice zakończyło się spotkanie z drużyną LUK Lublin, rozegrane na hali Ośrodka Sportowego w Szopienicach. Gospodarze objęli prowadzenie na początku meczu, wygrywając dwa pierwsze sety. Następnie dali się pokonać w trzecim secie, by w czwartym, po zaciętej walce z przeciwnikami, odnieść sukces i zakończyć rozgrywkę z wynikiem trzy do jednego dla G K S-u.
Myślę, że pierwsze dwa sety graliśmy bardzo dobrze, wygraliśmy je pewnie. W trzecim e, bardzo dobrze zaczęła zagrywać drużyna z Lublina. Mieliśmy sporo Problemów z tym, żeby utrzymać piłkę w górze, a nawet jak nam się to udało, to bardzo dobrze grali w bloku i w obronie, dzięki czemu nas wypunktowali w tym secie. Szkoda nam tego trzeciego seta, bo ten mecz właśnie zrobił się przez niego taki nerwowy. Cieszę się natomiast bardzo, że wytrzymaliśmy seta czwartego, bo tam również decydowało się wszystko w końcówkach.
Dzisiaj gdzieś tutaj w tych końcówkach wytrzymaliśmy tą presję i do tej pory również u nas na hali szczególnie udawało nam się tą presję wytrzymać. No i wygrywamy trzy jeden, bardzo ważne trzy punkty, każdy, każdy patrzy w tabelę i, i myślę, że, że naprawdę no, arcy, arcyważne trzy punkty.
W następnym meczu rozgrywanym w ramach Plus Ligi zawodnicy katowickiego G K S-u zmierzą się z drużyną A Z S Olsztyn.
Od dwudziestego ósmego stycznia do szóstego lutego piętnasty Katowicki Karnawał Komedii. Spotykamy się, żeby w tym trudnym czasie pokazać Państwu najlepsze komedie, jakie zostały wyprodukowane w Polsce. Teatry z Warszawy, z Łodzi, z Jeleniej Góry, z Krakowa na dwóch scenach, w Teatrze Korez i na scenie Teatru imienia Wyspiańskiego. Bawcie się i śmiejcie się. To najlepsza szczepionka na ten trudny czas.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowice T V kropka e u oraz com T V kropka p l. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.